Jedź. sto pięćdziesiąt. Lewy trzy. Lewy trzy. Do prawy trzy. Do prawy trzy. Do prawy dwa. I lewy trzy do dwa. I lewy trzy do dwa. I na hopę. I objazd hopy. I lewy trzy. Do prawy dwa szuter wąsko. Szuter wąsko i lewy dwa pod most. Lewy dwa pod most. I lewy dwa. Do prawy trzy. Do prawy trzy. I lewy sześć. Do prawy sześć. I dwadzieścia. Lewy dwa. Do lewy dwa wewnątrz. Lewy dwa wewnątrz. Wewnątrz. sto pięćdziesiąt. Lewy trzy długi. Lewy trzy długi. dwadzieścia hopa. Lewy trzy długi. I dwadzieścia hopa.
Idziemy?
I prawy trzy, dawaj. I prawy trzy. Do lewy dwa długi. Lewy dwa długi. I krótka. Lewy dwa plus nawrót. Lewy dwa plus nawrót. Do prawy dwa plus nawrót. Prawy dwa plus nawrót. I do lewy dwa. I do lewy dwa. I do prawy dwa. I prawy dwa. I lewy dwa. I do lewy dwa zewnątrz. I do lewy dwa zewnątrz. Na lotną. Lewy dwa zewnątrz, na lotną. Jedziesz. Już, dobra, super, dzięki. Dobra. Dobra, jedziemy w lewo. Możemy.